Siemanko wszystkim, z tej strony Arek i witam was w kolejnym odcinku z Lubelszczyzny Farming Simulator 17. W dzisiejszym odcinku, jak sobie pewnie widzicie już, zrobimy sobie akcję kopanie ziemniaków, także pokażę wam tutaj sprzęt od razu, ale za chwilę się bardziej na nim skupimy. Teraz takie krótkie tylko rzeczy informacyjne, żeby nie przedłużać. Po pierwsze, przeziębiłem się troszeczkę i mogę mieć głos inny niż zazwyczaj, tak, ale także nie zwracajcie na to uwagi. A kolejna sprawa jest taka, że u chłopaków dzisiaj trwa live charytatywny. Zapewne link macie w opisie do chłopaków, żebyście tam mogli coś wspomóc. Bo jakby ktoś nie wiedział, jednemu z widzów, no jakby to powiedzieć, uszkodzeniu uległ dom wskutek pożaru, także zachęcam do pomocy, bo naprawdę każdy grosz się liczy i pokażcie serce. A my dzisiaj tutaj będziemy sobie czytać pytanka podczas pracy. Odcinek będzie bardziej, myślę, na luzaku, żeby nie było, że taki spięty i taki smutasowy, jak tam ktoś nazwał. Takie jak to były poprzednie odcinki, czekajcie. Podniesione, podniesione. Ogólnie dzisiaj pierwszy raz będę testował tą właśnie kopaczkę. Czekajcie, czekajcie, sobie tutaj wjadę na drogę, aby... Proszę się zamknąć. Albo dobra, już nie będę zamykał tych drzwi, przecież co ja robię? Za chwilę będę siadał z powrotem. Zamyka się brama, zamyka. Ogólnie ostatnio coraz bardziej się nasiliły pytania, kiedy wydam Lubelszczyznę. I tak jak już mówiłem kiedyś, no po zakończeniu sezonu, także już tak naprawdę mamy jesień tutaj w grze i niewiele zostało, także jak widzicie, już nawet kukurydza jest żółta. Miała być kiszonka, ale ta sieczkarnia nie działa, tak jak już mówiłem na poprzednim odcinku. Czekajcie, sobie tu w krzaczory troszeczkę wjadę. O, sobie tak ślicznie zawrócimy tutaj. A bynajmniej chciałbym, żeby to ślicznie wyglądało. Czekajcie, czekajcie. Teraz robimy tak, bo to trzeba było chyba wyładuj tutaj. Dokładnie. Opuść kombajn. Oho, coś się ruszyło. Ludzie. Czekajcie, bardziej na lewą stronę, bo mnie zbiera od miedzy. Ej, no super jest. Jakim to tempem mam jechać? Takim? Troszeczkę za szybko może. Wiesz, w sumie, skoro VM takie tempo narzucił pracy dla tej kopaczki, to tak będziemy sobie jechać. Także jeszcze raz zachęcam do pomocy i wbicia na ten live do chłopaków. Nie wiem akurat, o której godzinie wydaję ten odcinek i u kogo będziecie oglądać live'a.
Ale do któregoś z chłopaków zapraszam, bo na pewno u kogoś ten live będzie. Dobra, tak więc lecimy sobie z pytankami, słuchajcie. I pierwsze pytanie, czy będzie odcinek z kamerką? No planuję odcinek z kamerką zrobić, ale powiem wam, że to już chyba wtedy jak już będę miał nowego peceta, nie? Bo tak teraz na tym złomie nagrywać to jeszcze dłużej by mi się te filmy renderowały z tą kamerką niż teraz. Kiedy Lubelszczyzna? To już mówiłem, jak wyjeżdżałem z gospodarki. Jak ktoś nie zwrócił uwagi, to niech sobie cofnie. <laughs> Fiat 600. Aha, fajne pytanie. Czy będzie jakiś kiedyś filmik z Reala? No, na pewno chciałbym coś z Reala nagrać. Niestety nie mam kamery jakiejś, żeby to ogarnąć. No myślę, że kiedyś, jak już będę miał kompa nowego, to wtedy pomyślę nad jakimś GoPro czy coś. Ale póki co, no, nie pozwala mi sprzęt na tak naprawdę takie profesjonalne nagrywanie na tym YouTubie. Jakie auto kupisz, jak zrobisz prawo jazdy? No słuchajcie, takim moją landryneczką, którą chciałbym sobie kupić, jest BMW 320i E46. Czyli typowa trójeczka po lifcie. Wersja oczywiście, żeby wyglądała ładniej. Bardzo fajny samochód, mi się strasznie podoba. I nawet tak na BM-ki nie jest taki drogi. O, cały czas mam wrażenie, że ja za szybko jadę z tą kopaczką. Czekajcie, czekajcie. Poprzeczniak to ja właśnie mógłbym sobie zrobić na samym początku. I tak tutaj też zrobimy, dlatego sobie na chwilę telefon odłożę. Z tymi pytankami, prawda? A się skrzywiła. Ale naprawdę, no, miał VN web, żeby to tak sprytnie wymyśleć, że ona zostawia po prostu właśnie. Ale to w farmingu denerwuje, nie? Czy w kombajnach, czy... Ale ona się skręca szybko. Czekajcie, będziemy raz przy razie jeździć, to już sobie wjadę tutaj. Już nie będziemy robić tego poprzeczniaka, jak ona tak zawraca sobie. Ogólnie wymieniłem case'a na tą nowszą wersję. To już mówiłem chyba w poprzednim odcinku. Ale nie pamiętam dokładnie. Dobra, opuszczona została. I teraz pokaż mi, jak ty to kopiesz tutaj. Oczywiście czekamy też na krukowiaka, żeby później te ziemniaki zebrać. Czekajcie, omijak. Omijak, omijak, tego nie chcemy. No jak mało zbiera, to właśnie zostają takie kubki. Ale też nie jest wina kopaczki, tylko wina farminga. Ej, no czemu ona nie zbiera? Halo. Będę musiał jechać bardziej w ten sposób. O, dobra, teraz zbiera na fulla. Dobra, lecimy dalej z pytaniami. Czekajcie, kamerę sobie wyrównam tylko. O.
Tu jakieś pytanie strasznie długie. Czy jak wtedy ty byłeś, że jak ten, to takie... Aha, to jest tego typu pytanie, okej. Skąd się wzięła pasja do rolnictwa? No dlatego, że mieszkam na wsi. To jest chyba jedyny powód. No bo <laughs> nie rozumiem, niektórzy, no, może i z miasta się niektórzy interesują wsią jakoś tak, że wiecie, są pasjonatami. No ale na pewno większość właśnie takich hobbysów czy pasjonatów wsi, no to po prostu powodem, że tą wieś tak lubią, to jest to, że po prostu na wsi się wychowali, się urodzili. I to jest na pewno stąd. Jak zacząć przygodę na YouTube i nie przejmować się głosem? Wystarczy, że tego bardzo chcesz, że masz jakikolwiek tam sprzęt, żeby to... Czekajcie. Ja sobie tak kamerę opuszczę, żebyście cokolwiek widzieli. Może będę jeździł troszeczkę z zewnątrz teraz chwilę, żebyście cały czas nie musieli widzieć tego wnętrza. Powiem wam tak, gdyby każdy się przejmował swoim głosem, to nikt by nie nagrywał na YouTubie. Znowu zostawiam omijaka tak w ogóle, ale już nie wiem, jak mam jechać, bo jadę rządkiem idealnie, także muszę jechać tak chyba. Tak to jest w tym farmingu, nie? I musisz po prostu chcieć. Musisz... Nie możesz się poddać. Nawet jak na początku nie będzie ci wychodziło, to nie możesz się poddawać, bo jak się poddasz i raz stwierdzisz, że to nie dla ciebie, to już po prostu nie wrócisz do tego, bo nie, a tak jak coś już zdobędziesz, będziesz widział, że te suby ci rosną, te wyświetlenia ci rosną, większą aktywność widzów zauważysz, to wtedy dopiero zobaczysz, że jest dla kogo to robić, a nie tylko dla siebie nagrywać i to jest największa satysfakcja, nie? Kiedy widz naprawdę pisze, że obejrzał odcinek do końca i to jest najfajniejsze, że odcinek się podoba i bo to film ma sprawiać satysfakcję widzowi, a nie tobie, także mam nadzieję, że z kanałem sobie wystartujesz. Jak poznałeś całą ekipę Mafia Solec Team? To już mówiłem kiedyś na odcinku, bodajże drugi odcinek na moim kanale to był, także jak coś chce, to niech sobie tam go odpali, tam też odpowiadałem na pytania. Czy masz zamiar kiedykolwiek jeszcze wydać jakiegoś moda? Tak, oczywiście. Może nawet dzisiaj jeszcze coś wyjdzie wieczorem, jak wy ten odcinek oglądacie. Konkretnie to będzie prasa. Czekajcie, podniosłem. A jaka prasa, to sobie zobaczycie.
Jezu, jak ten pokos, że tak powiem, wygląda. Nie no, to nie można nazwać pokosem. Te rządki wykopane, o. Kartoflisko. <laughs> Dobra, czekajcie, jak ona zbiera teraz? Niby dobrze. Okej. <laughs> Seba. Nagrasz ze mną odcinek, a dasz te 7, please? <laughs> Tutaj Seba oczywiście widzę, że to napisał dla beki. Bo naprawdę ludzie, niektórzy to przesadzają. Jedna i ta sama osoba czasami potrafi tyle zaspamić o jakiegoś moda czy mapę, że 5 osób czasami tyle nie spamuje, co jedna osoba. Czy będzie prezentacja twojego stanowiska? Ludzie, ja może i z chęcią wam pokazał stanowisko, ale <laughs> ja się nie mam czym chwalić tutaj, także to nie jest żadne, że tak powiem, jakiś rarytas, żeby się tutaj tym przechwalać. No kurde, ludzie. Mam uszkodzony monitor LCD i jeśli jeszcze ktoś nie wie, siedzę przy zasranym kineskopowym kwadratowym monitorze, ale już spokojnie, już do naprawy idzie. W najbliższym czasie ten LCD w końcu i wrócę do dawnego monitora, bo na tym to już jest, słuchajcie, bierze mnie po prostu coś. Coś mnie bierze, jak już na tym nagrywam, nie? Jest żałosny ten monitor, no robienie map to jest po prostu katorga. Jak widzisz kurde kawałek tylko. Jak ktoś ogarnia Giantsa, to wie, że po lewej stronie jest taki pasek z funkcjami i po prawej. I po środku można tam robić sobie, przesuwać właśnie kamerę i tak dalej, ustawiać modele w mapie. I po prostu to jest tak małe na tym kwadratowym gównie, że to jest graniczy z cudem zrobienie czegoś fajnego. Się dziwię, że Lubelszczyzna powstała, że tak powiem, na tym monitorze. Kurde, no ta kamera jest tak wysoko. Ja jakoś zawsze o taką umieszczam. No jak powróciłeś do nagrywania, to wydasz mapę i jakby twój team nadal nie miał czasu dla ciebie, to byś wybrał Stop Team. No mapę, co do mapy to już mówiłem. Moje plany, że tak powiem, że zamierzam ją wydać pod koniec tego sezonu. Czekajcie, wydaje mi się, że zostawiłem omijak. A może jednak nie. A czy gdyby mój team, czyli Mafia Solec Team, czy gdybym kiedykolwiek go opuścił, to czy bym przeszedł do Stop Teamu? I powiem wam, że o ile wcześniej, przed poznaniem chłopaków, z Mafia Team oczywiście, jakoś specjalnie tak wiecie, no z nikim nie gadałem, można powiedzieć, na Skype'ie jeszcze wtedy, czy na TS-ie. I powiem wam, że byłoby mi ciężko teraz, żeby nie pogadać, nie, z kimś. Po prostu tak sobie siedzieć przed kompem i z kimś pogadać, nie? I po prostu kiedy Kiedy chłopaków teraz nie było, bo Bolek remontował ten pokój, Brączka wieczorami najczęściej nie ma, Adam chodzi do pracy i tak dalej, to powiem wam, że przesiaduję sobie u chłopaków ze Stop Teamu. Tutaj nie będę nic ukrywał, jeśli o to chodzi. I powiem wam, że naprawdę, gdyby, nie daj Boże, mój team się kiedyś rozleciał, czego naprawdę nie chcę, no to wtedy po prostu, no wybrałbym Stop Team, nie? Wtedy. Czyli po prostu bym, że tak powiem, no po prostu nie wytrzymałbym bez pogadania z kimś o tematach, które mnie interesują, bo w klasie nie mam takich osób, nie? Ale póki co jestem w Mafia Solec Team. <laughs> Miejmy nadzieję, że tak zostanie. A to, że nie mam z nimi odcinków, to jest, słuchajcie, związane tylko z brakiem czasu. Zobaczcie, oni też sami ledwo cokolwiek wrzucają na kanał. Jedno duże pytanie, skąd w ogóle wziąłeś się na YouTube i skąd pomysł na nagrywanie? Skąd wziąłem się na YouTube? No <laughs> trochę dziwnie to jest ujęte, ale skąd się wziąłem na YouTubie, no? Z powodu takiego, że zacząłem nagrywać. A ogólnie skąd pomysł na nagrywanie? Powiem wam, że <laughs> to jest troszeczkę dziwna historia, bo swój pierwszy odcinek nagrałem tak naprawdę takie, to było na spontanie, bo szukałem sobie mapy, o takiej większej, żeby sobie pograć. I zauważyłem, że wyszła Czech Map V2 do 15 jeszcze wtedy. I po prostu mówię, wow, ta mapa z 13 była fajna, zobaczę, pobiorę ją, jak ona wygląda, nie? Miała całkiem fajną optymalizację, że tam koło 60 klatek miałem na tym medium. To mówię, kurde, wszyscy mają kanał Steamu, tylko ja nie, nie? No to sobie pomyślałem, żeby ten odcinek chociaż jakiś marny nagrać, nie? I tak to się, słuchajcie, zaczęło. Później kolejne odcinki i kanał się rozwinął. Czy pokażesz twarz? To już mówiłem, kamerka będzie najprawdopodobniej, jak już będę miał nowego kompa. Bo teraz, no, tak jak mówiłem, komp by nie wytrzymał chyba, <laughs> jakbym wrzucił jeszcze kamerkę do renderowania. I tak ledwo renderuję. Kiedy nowa seria z chłopakami? No z Brączkiem mieliśmy w planach serię, ale jakoś też nie ma czasu się zgrać, kurde. O Lubelszczyźnie już mówiłem, kiedy wydam. Czy zrobię jakiegoś John Deere'a do 17? Teraz na pewno będę chciał wydać wam to T7, które też tak swoją drogą bardzo, bardzo prosicie. Czekajcie, ja sobie odłożę telefon, sobie nawrócę się. O Jezu, jak to wygląda paskudnie. Naprawdę, ten farming to jest czasami dobija. Ups.
Aha, dobra, bo nie miałem podniesionej, tak dlatego skakała. Sorry za chwilę zmówię, że się nic nie odzywałem, ale sobie chciałem nawrócić. Pyk, pyk. Dobra, jest opuszczone. Jedziemy. Chcę wyrównać kamerę, czekajcie. Pyk, dobra. Jadymy dalej. I ogólnie całe to pole chcę sobie zrobić na odcinku, także zobaczymy, ile będzie trwało. Czy zrobię jakiegoś John Deere'a? No to tak jak mówię, najpierw wydam wam to T7, gdzieś pewnie na dniach, a potem jakimś John Deere'kiem się może zajmę, jakiś 6930. Bo pamiętam, że kiedyś jak byłem jeszcze młodszy, to mi się John Deere 6930 właśnie podobał. Później gdzieś mi tak nasza, że tak powiem, chęć na... Wtedy one gdzieś samo wyszły. To mi się bardzo podobał John Deere 6170R. A później pewnego razu, jak byłem w Świdniku, Lubelacy, że tak powiem, wiedzą, co to jest. Jest tam składnica, salon, można powiedzieć, New Hollanda, czyli Rolmax Świdnik. I po prostu jak tam zobaczyłem tę siódemkę New Hollanda 210, no to się zakochałem w tym ciągniku. Naprawdę. I jakbym miał brać ciągnik w realu, to New Holland T7. Jeśli teraz jacyś John Deere'owcy, że tak powiem, nie oglądają, to sorry. John Deere też lubię, John Deere też szanuję, też mi się podobają, ale u mnie T7 jest na pierwszym miejscu. I New Holland też jest na pierwszym miejscu. John Deere jest na drugim, ale nie hejtuję tych ciągników John Deere'a, bo też są dobre. I właśnie tutaj powiem wam szczerze, nie rozumiem tych niektórych tak zwanych fanboy, nie? Że jak przypuśćmy ma John Deere'a, to New Holland to jest gówno. Albo mam New Hollanda, to John Deere to jest gówno. I to mnie denerwuje, bo nie wyrobił sobie opinii takiej praktycznej na temat drugiego ciągnika, w sensie, że nie jeździł nim, nawet nie miał z nim styczności. Ja nie mówię, że niektórzy mogli tam mieć jakąś styczność z przeciwnym, że tak powiem, modelem, z tym konkurentem. No ale niektórzy po prostu gówno się znają, a mówią, że to jest gówno. Przeczytają opinię sprzed 5 lat, gdzie jeszcze coś nie było dopracowane i no, i tak to jest, nie? Czekajcie, znowu muszę odłożyć telefon, żeby sobie nawrócić. A dalej jest jakie pytanie, czym lubiałeś się bawić? Czyli rozumiem, że jak byłem mały, tak? Uff. Czym lubiałem się bawić? No kurde, no jak byłem mały, no to wiadomo, zabawkami, nie? Bardzo lubiłem klocki Lego sobie układać. Jakieś tam miałem. Pamiętam taką paczuszkę, taki zamek był, czy to co to. I właśnie to sobie układałem. Lego.
I no. I za mało już lubiłem sobie jakieś pojazdy z Lego właśnie budować też. Lubiałem kiedyś klocki Lego i to chyba taka moja ulubiona zabawka była. O ile to można zabawką nazwać. Ale nie polecam nadepnąć na klocek. Noga was będzie tak bolała, że Czy zagrasz kiedyś z widzami? Jak będę miał lepszy internet? No to oczywiście, że tak. Nie ma żadnego tutaj problemu. Czy będzie jakaś seria z chłopakami? To już odpowiadałem. Kiedy vlogi jakieś? Jak będę miał pewnie GoPro. Chociaż powiem wam szczerze, że na żniwa, jak sobie wykupię pakiecik internetowy, teraz też mam akurat w tym momencie, ale na żniwa sobie wykupię jakiś większy pakiet internetowy i myślę, że jakieś tam krótkie live'y z pola nawet będę robił, co się dzieje, a później sobie nagram po prostu vloga, nie? Jak da radę. Chociaż bardziej właśnie byłbym za live'ami, bo nie mam za dużo miejsca, a ten telefon jednak troszeczkę jakość ma dużą i te filmy troszeczkę zajmują. Na pewno będę foty jakieś wrzucał wam z reala, żniwne. Teraz nawet jak trzydziechą ruszą pracę w polu, bo niektórzy nadal mi nie wierzą, że mam 15 hektarów i 30 MK. Także mówię, ja będę wam na każdym polu, na którym mi się uda być, bo wiadomo, szkoła, a nie będę zarywał szkoły gdzieś, wiecie, dla pracy w polu, bo aż tak bardzo to nie, po prostu, że tak powiem. Ale w żniwa jestem na każdym polu i jak ktoś kosi u nas i będę wam każdą fotę wrzucał, żebyście zobaczyli, że te 15 hektarów jest. Wiesz, powiem wam szczerze, że jak usłyszałem, że dopłaty zabierają od 2020 roku, to powiem wam, że nie wiem, jacy rolnicy nadal będą chcieli się zajmować tym, bo po prostu no z czego oni będą? Weźmie taki duży rolnik, przypuśćmy, ma jakiś kredyt i z czego on to spłaci? Ma taki, nie wiem, 200 hektarów, to zobaczcie, ile on miał z tego dopłat, a teraz gówno w zęby. <laughs> Że tak to nazwę. Ile mam hektarów? O, to przez przypadek nawet przed chwilą powiedziałem właśnie, że 15, także masz już odpowiedź. Czy mam zamiar robić swoją 30 do 17? Powiem wam, że tak. Ja już sobie do 15 ją zrobiłem, ale nawet nie grałem na niej chyba. Ja gdzieś mam w folderze jakimś. Tak w 90% przypomina moją 30. Nie mogę tylko znaleźć kabiny swojej, nie? Nie mogę znaleźć swojej kabiny do farminga. Nawet w 11 takiej nie ma. Ja mam tu taką rzadko, bardzo rzadko spotykaną wysoką kabinę. Coś jak Sokółka trochę. Coś jak Koja. Była taka kabina. Coś trochę jak Naglak. Takie kurde połączenie trzech kabin. Ale naprawdę jest bardzo fajna, wygodna. Dużo miejsca ma w środku i No i naprawdę jest rzadko spotykana. Na necie to widziałem może ze dwie takie trzydziechy tylko z taką kabiną. Jak się poznałem z Bolkiem, no to mówię, wejdźcie sobie w drugi odcinek na moim kanale. Tam były odpowiedzi na pytania. O kamerkę też już odpowiadałem. Czy będę przerabiał jakieś swoje mody z 15 do 17? Ludzie, ja nie mam swoich modów. Ja do 15 te mody, które konwertowałem, to były z 13, to nie były moje mody, to były moje konwerty tylko. Czyli, że ja je przerabiałem, ale nie byłem ich autorem, nie? Żeby się ktoś nie przyczepił. Ale myślę, że te mody, które właśnie do 15 tam przekonwertowałem, to będę chciał gdzieś w najbliższym czasie, jak troszeczkę więcej będzie czasu, bo teraz wiadomo, jest nowy semestr, trzeba sobie osy trochę narobić. I wtedy będę myślał nad przerabianiem właśnie jakichś modów, map, bo polską wieś tą V8 chciałbym wam przerobić, bo już mówiłem o tym kiedyś. I no, na to pytanie by było, myślę, na tyle. I tak tego nie przeczytasz. A widzisz, przeczytałem, także pozdrawiam cię. Ogólnie pozdrawiam wszystkich, którzy pytania właśnie tutaj zadawali. Bo to wy zrobiliście ten odcinek dzisiejszy, można tak powiedzieć. Ja już wcześniej ogólnie, dzisiaj jest 27, a ja 17 te pytania kazałem wam zadać. Czyli 10 dni minęło, ale pytania się nie przestarzały, także... Kiedy będzie zrobisz serię jak Bolek od Smurfika do papie Smurfa? Co? Troszeczkę nie zrozumiałem pytania, ale czy chodzi o to, że jakąś serię będę robił podobną jak Bolek od zera do farmera? Czy tam od Bizona do Lexiona? Jak wyjdzie jakaś mapa konkretniejsza? Bo tutaj się staram grać realnie na tej Lubelszczyźnie, ale to jest tylko taka namiastka realizmu, nie? Że w sensie, że nie kupuję tutaj nagle maszyn tak z dupy jakichś wielkich, tylko staram się trzymać takie, jakie są. No ale żeby to była jakoś strasznie, strasznie realna seria, to nie powiem. Patrzcie, jakie zawracanie. He. I teraz sobie tutaj cofniemy. Powinniśmy to już wziąć na raz i zawijamy się na gospodarkę z powrotem. Pyk, opuszczona została. O, kamerka w dół. Czy kupić dodatek Kuna? Powiem wam, że jak stanieje, bo nie mam zamiaru wydawać na to chyba 70 czy ileś złotych. Masakra, za drogie to jest. Czekajcie, ona zbiera te trzy rządki? Niby zbiera. Ale to trzeba równo jechać teraz, naprawdę. A jak zostanie omijak, to już nie będę się wracał po niego, bo mi się nie chce. Czemu nie nagrywasz z Bolkiem? Bo Bolek miał remont ostatnio, a poza tym i tak ma sporo serii. No i on jest cały czas w domu. My chodzimy do szkoły z chłopakami, także wiecie, tylko wieczorami jest czas, a wieczorami chłopaki nagrywają od zera do farmera, więc tak to jest z tym czasem.
Od kiedy zacząłeś nagrywać i czy masz swoje gospodarstwo? Zacząłem nagrywać, o Boże, to był albo wrzesień, albo październik 2016 bodajże. I czy mam gospodarstwo? Tak, mam gospodarstwo 15 hektarów plus chyba tam troszeczkę coś koło dwóch łąk. 30 MK, główny i jedyny ciągnik w gospodarstwie. Ale nie bójcie się, nie jest zajechana. Jest, kurde, ciągnik konkretny. Nawet jakbym kiedyś miał jakieś nowe ciągniki, to bym 30 nigdy w życiu tej nie sprzedał. Sentyment i tyle. Ogólnie teraz ja pół między zerwę, aniżeli ten rządek. <laughs> No i wiadomo, jakie tam maszyny pod 30. Nie mam kombajnu, co też troszeczkę ubolewam nad tym faktem, ale może kiedyś się to zmieni. Ile mam lat i skąd pomysł na nagrywanie? Ja mam 16 lat, prawie 17. Jestem rocznik 2000. Dokładnie nie będę mówił tutaj miesiąca, dnia i tak dalej. I skąd pomysł na nagrywanie? No to już mówiłem wcześniej. Także pytania się niektóre, jak widzicie, powtarzają. Czy rodzice wiedzą, że nagrywasz? Wiedzą, wiedzą. Czekajcie, zostawiłem omijaka. Znaczy wiecie tam, mama to ma bardziej, że tak powiem, wyrąbane na to, nie? Czyli tam nie przejmuje się. Mówi, a sobie nagrywasz, to sobie nagrywaj. Wiadomo, fajnie, że coś nowego. Że nie tylko wiecie samo, że o, grasz tylko wiecie, że coś robię innego, nie? Także nie ma nic przeciwko temu. No i wiadomo, tato bardziej się, że tak powiem, z tego powodu cieszy, interesuje, że tak, nie wiem jak to nazwać. Jak mam imię i nazwisko? Wiecie co, to jest troszeczkę takie dziwne pytanie, nie będę tutaj na odcinku mówił, bo później będzie to na tych zaproszeń na Facebooku, kto będzie chciał, to jakoś znajdzie. Tyle powiem. Czy byłeś na pokazach AgroShow na Mazurach? Nie, ja mam za daleko na Mazury, ludzie. Jedyna jakaś wystawa, na którą byłbym w stanie pojechać, to jest Agropark w Lublinie, które swoją drogą już jest w ten weekend. Wyłączamy. O, podniesiona jest? Podniesiona, dobra. I wracamy. Teraz czekamy na Krukowiaka od VN i będziemy to zbierać. He. O Boże, Kuba ze Stop Teamu. A dasz mi mod, bo ja cię oglądam i lubię twoje filmy, daj moda, please. Jak widzicie, no, z niektórych ludzi właśnie lubimy sobie czasami pożartować.
Bo naprawdę niektórzy przesadzają z tymi pytaniami o mody. Kuba, nie dostaniesz modu, bo FB plus 13. <laughs> Dobra, wjeżdżamy z powrotem. A i ogólnie czekajcie, bo miałem wam pokazać na początku odcinka. Patrzcie, do tego case'a z przodu jest takie gówienko podpięte. Pamiętacie te obciążniki z jedenastki? No to to jest właśnie jeden z takich trzech obciążników, które w 11 były. On tak fajnie pasuje do tego case'a, więc pomyślałem, że sobie przekonwertuję go i te trzy inne obciążniki. Także jak będziecie chcieli, żebym takie gówienka wam powydawał, takie trzy obciążniczki klasyczne z jedenastki, to piszcie. I cóż, resztę pytań sobie zostawię na jakiś kolejny odcinek. Może na 15 tysięcy subów zrobimy kolejny właśnie odcinek z pytankami, taki typowy Q&A już. I cóż, ja się żegnam z wami tym jakże pięknym ujęciem. Ten case'ik jest naprawdę śliczny. I cóż, do kolejnego odcinka. Najprawdopodobniej już jutro, bo chcę wrócić teraz z tym cyklem takim, jeśli nie codziennym, to co dwudniowym z odcinkami. Także trzymajcie się serdecznie, was pozdrawiam i do kolejnego odcinka. Na razie, cześć!